Holder w akcji. Reconnaissance. Słuchajcie, plantation number 3, tak zwany, czyli plantacja numer 3. Dupy nie urywa. <clears throat> Znaczy tak, wszystko elegancko zasiane, ładnie zeszła, wzrosła. Troszkę, na moje oko troszkę jest za niska ogólnie, ale tutaj jest taka sytuacja. Wszędzie są. One są, przed chwilą mi tutaj rogacz taki ładny uciekł, czyli wchodzi. Nasiona już ogólnie dojrzewają. Bardzo ładnie pachnie. Piękne kwiaty. Ale o co chodzi? Chodzi o to, że te krzaki, one nie są wysokie, gdyż trawa przerosła konopie. Pole nie było pryskane. Zero prysków i tak jak widać. Ja będę rozmawiał tutaj z kolegą, który zasiewał te konopie. One jak dojrzeją jeszcze im troszkę brakuje. Tu się nasiona, o widzicie, zaczynają wyradzać. Żeby to ładnie skombinować. Ile będzie, tyle będzie. Troszkę będzie plewu, nie plewu. O takie wiecie. No to trzeba będzie odsiać. Ale chciałem zauważyć, że jest wszędzie ładnie, bardzo ładnie wysiane. O tutaj im więcej słońca, tym szybciej dochodzi. Widzicie? Piękne krzaki. Chciałbym jeszcze raz podkreślić. Tutaj jest ponad hektar. Tam nie widać. No w jednym kawałku. Pięknie, pięknie, wszystko elegancko, ale tak jak mówię, no. O tutaj są ślady właśnie tego koziołka, który uciekał mi przed chwilą. Widzicie? Uprawa ekologiczna. Nie wiem, to pole ogólnie było fajnie obrabiane, tutaj nie było żadnych zarośli czy coś, ale jak się wdała konopia zero oprysków, to tą konopię jednak, ale ten paździerz, no kurde, takie tak, no. No widzicie, no kurde, jakaś trawa przerosła, więc te plony ogólnie wszystkie ładnie wzeszły. Ech, kurde. No i dlatego się pytam, czym pryskać, jak ktoś nie chce pryskać, żeby była uprawa ekologiczna, czym pryskać, żeby trawy nie było? Ciężki temat. My to skombinujemy. Tutaj były posadzone również takie przeciwko dzikom i saren.
Jak to się nazywa? Takie no jak mam to powiedzieć? Kukurydza była posiana, żeby nie właziły. Ale to nic nie daje, bo mi przed chwilą rogacz uciekł. Piękne okazy. Piękne, piękne, piękne. Dlatego mówię, zero pryskania, full natural. I będą nasiona dostępne. Nie wiem, ile tych nasion wyjdzie, będziemy to kombajnować. Te jeszcze wzrastają bidule, ale one jeszcze dojdą. Ja tak podejrzewam, że jeszcze miesiąc trzeba będzie i to trzeba będzie skosić, skombajnować. I tak jak mówię, no ja chciałem nasiona full, full, full bio, więc no to są tego konsekwencje. One są wszędzie, nie? Pięknie rosną. To są tego konsekwencje, że się nie pryska. Ale miejmy nadzieję, że będą obfite zbiory. Ja tutaj się dużo, jakby to powiedzieć, no nie spodziewam z tego względu, że trawa przerosła konopie i one się nie dały radę do słońca wszczycić. <laughs> Czy tam wznieść ogólnie, ale są. Trzeba będzie kombajn puścić na niskiej wysokości. I to, co da radę, no nie ma szału, no nie ma szału, dlatego że, tak jak mówię, no konopie niepryskane. Ja czytałem dużo na temat konopi, że one szybciej rosną jak łoboda, ale no niestety, ale te nie zdążyły urosnąć. Więc takie lowriderki wyszły, ale tak jak mówię, no zero oprysków, na pewno będą bio, nasiona będą fajne. Więc taka relacja z pola na dzień dzisiejszy. Tutaj mamy też dużo krzemu, gdyż jest skrzyp polny. Tak jak widać. Jest różnorodność ziół w tym poletku. Tak wiechy wyglądają. Tak wygląda hotel. Zatopiony tutaj, kurde, w dróżce takiej. Słuchajcie, no taka relacja. Taka relacja, że coś się dzieje. No i co? No i czekamy, aż dokwitną. Zaraz jadę na drugie poletko, na drugą plantację. Ja się jeszcze tym zacnym traktorkiem bujnę tam na sam koniec, po ten przekaźnik. O. Zobaczę, jaka sytuacja jest z drugiej strony, ale tak jak mówię, no nie wróżę dużych plonów, ale za to obfitych względem tego, że będą bio, nie będą pryskane. Więc taki rekonesans strzeliłem i przekazuję Wam dalej. Dobra, jak coś tego, to jeszcze się nagram. Jeszcze tam mam, o, tam właśnie mam drugie poletko. Plantation number 2. <laughs> Albo number 1. Nie, to była number 1, czyli pierwsza plantacja była tam. Tam właśnie pod tym, jak to się nazywa? Pod cmentarzem. <laughs> Więc tutaj jest druga, trzecia plantacja, a drugą już ściąłem. No i co? To i tyle, nie? Jedziemy dalej, zobaczymy, co się będzie działo i jak coś tego, to zdam relację. Hej!